Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje. Oto Słowo Boże.
Nie da się ukryć, jak rozmawiałem z Hubertem, to nie mógł się doczekać tego dnia, tego momentu właśnie. A naprawdę przed kilkoma laty jeszcze bym nie podejrzewał, że od niego te słowa usłyszę, więc dla mnie to było naprawdę coś niezwykłego i pięknego.